Ogromnym zainteresowaniem cieszył się konkurs plastyczny Mrągowo w przyszłości, który zorganizował mrągowski magistrat. Na konkurs wpłynęło 95 prac przygotowanych przez uczniów mrągowskich szkół podstawowych i uczestników zajęć plastycznych w Młodzieżowym Domu Kultury. Uroczyste podsumowanie konkursu odbyło się 30 listopada w Centrum Kultury i Turystyki.
Dzieci potrafią również myśleć i nie zawsze dorosły dostrzeże to, co może dostrzec dziecko. Fajnie udało się, było bardzo dużo dzieci, jest dużo prac, które będziemy prezentować i chcemy, żeby z tych prac coś zostało. Zostało coś, co się przełoży na strategię rozwoju naszego miasta.
Młodzi ludzie pokazali na swoich pracach, jak według nich powinno lub mogłoby wyglądać Mrągowo w przyszłości. Artyści poruszyli tematykę biznesu, sportu, rozrywki, budownictwa czy infrastruktury drogowej.
Powiedz, co namalowałaś i co cię zainspirowało do wzięcia udziału w tym konkursie?
Zainspirowało mnie moje myślenie i Mrągowo w przyszłości. I to też może się też zdarzyć i moja wyobraźnia też mnie zainspirowała.
Co namalowałaś? Jak twój obrazek wygląda?
Namalowałam żółty ratusz, namalowałam straż pożarną w innym postaci, jezioro, za jeziorem latający amfiteatr i kilka aut w górze.
Konkurs plastyczny związany był z nową strategią rozwoju Mrągowa, czyli dokumentem, według którego miasto będzie się dalej rozwijało i funkcjonowało. Prace nad strategią są już na finiszu, a uchwała akceptująca dokument ma być podjęta w najbliższych miesiącach.
Strategia jest opracowywana partycypacyjnie, czyli przy jak najszerszym udziale mieszkańców. No, nie ma jakiegoś masowego zainteresowania, niemniej jednak staramy się docierać do różnych środowisk i staramy się ją uspołecznić, żeby to była strategia nasza, czyli nasza, wszystkich mieszkańców miasta. Pewnie zdania zawsze będą podzielone, niemniej jednak ja bym bardzo chciała, żeby ją w grudniu uchwalić, ale jeżeli będą jeszcze konieczne prace, to lepiej o miesiąc opóźnić, żeby te wnioski wszystkie uwzględnić.
Każdy uczestnik konkursu plastycznego otrzymał dyplom i upominek. Organizatorzy rozlosowali także 6 nagród specjalnych. Wszystkie prace młodych artystów można oglądać w Centrum Kultury i Turystyki. Niebawem wystawa będzie dostępna w Urzędzie Miejskim w Mrągowie.